W tym odcinku najciekawsze triki na nowej mapie Sunset, więc jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie do końca. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli odcinek wam się spodoba, suba, jeżeli chcecie więcej odcinków, gdzie będę dzielił się z wami swoją wiedzą. I teraz będzie sporo kontentu z nowej mapy, także subskrybujcie, lajkujcie, a my zaczynamy odcinek. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy sobie od Sage. Będę leciał po kolei z różnymi agentami, żeby nie mieszać. Na A, kiedy opada bariera, możecie po prostu zraszować tą alejkę i dać sobie tam taką ścianę. Nie dość, że odcina ona wam to przejście, to na dodatek tworzy wam fajny kąt, gdzie możecie tutaj zupełnie przez to okienko wychylić. Wasi przeciwnicy respią się w tym miejscu i zupełnie nie będą się na początku przynajmniej tej mapy spodziewali, że ktoś będzie stamtąd im wychylał. Kolejny bardzo prosty wall na A, który możecie dawać, to po prostu za tym boksem. Troszeczkę podobna sprawa jak na bindzie. Tworzy wam nowe kąty, możecie wychylać szerzej, zaskakiwać przeciwników biegnących przez tą alejkę. Po trzecie, możecie wskoczyć na tego boksa, tworzyć sobie nową przestrzeń i w ten oto sposób zgarniać wszystkich, którzy będą wbiegali na ten site, a potem po prostu zaskoczyć i uciec. Kolejny wall na A, który możecie sobie dawać, jest w tym miejscu. Działa on w ten sposób, że boostujecie się na tego boksa i po pierwsze, możecie agresywnie pikować tą alejkę i zgarniać waszych przeciwników, kiedy będą chcieli tutaj wbiegać w pierwsze tempo, ale możecie również zagrać nieco defensywniej i zaskoczyć waszych rywali, kiedy oni nie będą was się tutaj spodziewali w tym miejscu, bo będą po prostu wbiegali na site, będą skupieni na tych miejscówkach i nikt nie będzie myślał o tym, żeby patrzeć się do tyłu na górę tego boksa. Kolejna bardzo prosta ściana, ale jest w różnych wariantach, więc jest jedną z moich ulubionych, dlatego że możecie ją dać sobie w bardzo prosty sposób, o taki. Możecie sobie nowe kąty do pikowania, tutaj na headshot angle wiadomo, ale możecie też sobie przejść do końca na tym wallu i kiedy wasi przeciwnicy was tam nie zobaczą, będą sobie myśleli, u, już jest czysto, a tym razem niestety zaskoczenie dla nich, bo wy jesteście w tym miejscu i kasujecie ich z góry, potem możecie zaskoczyć i sobie uciec. Ale za każdym razem, jeżeli będziecie uciekać, to za którymś razem możecie również nie uciekać i po prostu zostać za tą częścią ściany, kiedy oni zniszczą ten jeden blok, albo nawet i ten drugi, będą chcieli już raszować na site i może nie będą spodziewali się tego, że wy po prostu tutaj sobie stoicie i macie łatwe fragi w plecy. Co ciekawe, tego walla można dać w jeszcze jednym wariancie, który umożliwi wam kolejną alternatywną zagrywkę z tą ścianą, że tak to nazwijmy. Boostujecie się znowu do góry, oczywiście to wszystko działa tak jak wcześniej, możecie tutaj zaskakiwać, ale teraz zostawiacie sobie małą lukę, którą również wasi rywale będą zszokowani, że sobie zostawiliście, bo zobaczcie, kiedy oni was nie zobaczą na górze, kiedy nie zobaczą was na tym wallu, raczej nikt nie będzie spodziewał się, że tutaj tym razem pozostawiliście sobie dla siebie małą lukę. Kolejna ściana jest na midzie, jest mega OP, uważajcie, co się będzie działo. Zobaczcie, wskakujecie sobie na tego boksa, dajecie sobie ścianę w ten oto sposób, tak jak ja, i dzięki temu po pierwsze widzicie maina B, stamtąd możecie zaskoczyć rywala, a po drugie ta ściana umożliwia wam, uwaga, wychylenie na środek. I jedna z moich ulubionych ścian na tej mapie, na B-sie B, podskakując, naciskacie Ctrl, boostujecie się i zobaczcie, macie kąt, dzięki któremu widzicie maina na B. Jeżeli dadzą wam tutaj smoka lub tutaj, to macie szansę nawet i tak ich zobaczyć, dzięki temu zgarniecie łatwe fragi. Po drugie, dzięki temu widzicie przez to okienko, tutaj tę część tego rynku czy garażu, gdzie również będziecie mogli zgarnąć swoich rywali. Zobaczcie, że nawet jeżeli oni będą starali się zająć tą przestrzeń, to raczej nikt nie będzie spodziewał się, że gdzieś tam w okienku czai się wasza głowa i wasz karabin i macie dzięki temu proste, darmowe fragi. Kilka bardzo prostych zagrywek na chamberze. Możecie na przykład dzięki swojemu TP-kowi zboostować się na tego boxa i tak jak na wallu Sage, tylko troszeczkę mniejszy kąt macie. Możecie tutaj również zaskakiwać rywali, tak samo z tego miejsca i bardzo podobnie działa to też na tym boksie. Możecie sobie podskoczyć na tego boksa dzięki swojemu TP-kowi. Po pierwsze trzymać agresywnie tą alejkę lub przeciwników, którzy będą przebiegali na side, będą do was tyłem, macie łatwe darmowe fragi, ale macie też kilka na przykład agresywnych tepeków, na przykład tego site'u, albo może w tym rogu. Dzięki temu możecie po pierwsze wychylić agresywnie na środek, a jeżeli nikogo nie będzie, to zająć sobie taką agresywną pozycję, zgarnąć jednego rywala na przeciwniku, który nie będzie się was spodziewał, bo jesteście totalnie na off-anglu i potem bezpiecznie uciec sobie do site'u. Bardzo fajna zagrywka również jest tutaj na tym rynku, na tym garażu na środku. Dajcie swojego TPK na górę, co umożliwia wam w pierwszych sekundach agresywne wychylenie na środek, zgarnięcie jakiegoś fraga czy obranie takiego kąta, a kiedy będziecie musieli uciekać, to cyk, znajdujecie się na górze, dzięki czemu znowu możecie zaskoczyć swoich rywali z niespodziewanej pozycji i macie też częściową kontrolę nad mainem B, bo jeżeli na przykład dostaniecie tutaj takiego smoka, to możecie mieć szczęście i zgarnąć rywali nad smokiem po prostu. Kilka fajnych trików Cypherem, uważajcie, bo jest naprawdę na co patrzeć. I po pierwsze możecie dać sobie taką kamerkę na to rusztowanie, dzięki czemu możecie zgarniać bardzo szybkie info od waszych przeciwników, na temat waszych przeciwników, czy raszują na A. Waszą kamerkę również możecie dawać sobie w bardziej defensywny sposób. Na przykład tutaj jest taki fajny setup. Dajcie sobie kamerkę, stajecie mniej więcej tutaj na tych takich kamyczkach i dajcie sobie kamerkę w to miejsce. Od razu pokażę też cyberklatkę na środku tych takich pomarańczowych i celujecie sobie w zmianę koloru na suficie i dostajecie one-way cyberklatkę oraz, uwaga, one-way kamerkę, dzięki której widzicie swoich przeciwników. Możecie dzięki temu na przykład zagrać z respa, wiadomo, jakiś potykacz tutaj jeszcze dodać i możecie na przykład grać z respa. Jeżeli kogoś zobaczycie, odpalacie swoją cyberklatkę i cyk. Proste skany, darmowe fragi. Zobaczcie, że wasi rywale z tego miejsca no nie mają szans was zobaczyć. Jeżeli gracie na A i chcecie zgarnąć bardzo szybkie, agresywne info, to również kamerkę da się dawać na przykład w to okienko i sprawdzić, czy ktoś idzie na A. Dzięki temu usłyszycie również kroki ewentualnie tutaj na środku. Akurat ta kamerka na midzie jest mega OP, chyba jedna z moich ulubionych kamerek Cyphera. Wystarczy, że ustawicie się tak jak ja i w podskoku dacie swoją kamerkę tam wysoko na daszek. Dzięki temu, uwaga, po pierwsze widzicie całego mida, widzicie wyjście z rynku, czy na przykład jakiś chamber tutaj, czy ktoś nie dojeżdża agresywnie, ale widzicie również, uwaga, main na B. Zobaczcie, że ja sobie tam spingowałem, stanę sobie tutaj jako Cypher, odpalę kamerkę i zobaczcie, możecie łatwo zobaczyć, czy na przykład jakiś operator tam nie jest celowany, albo sprawdzić, jaki dany agent w tej rundzie gra na B, na przykład, nie wiem, wychyli Cypher, wtedy już wiecie, że na przykład na A nie będzie jego trapów. Macie też bardzo fajny setup z Cypherem na B, na przykład możecie dać kamerkę w to miejsce, następnie no waszą pierwszą część utility powiedzmy dajecie sobie tutaj po prostu na main na B, taki potykacz i tutaj taką cyberklatkę. Dzięki temu nikt nie będzie mógł tędy przejść. Drugą część waszego utility dajecie sobie na przykład na rynek. Ustawiacie się na środku tego filaru i celujecie celownikiem tak jak ja, dzięki czemu, o, może tak?
Dzięki czemu, tak w ten drugi sposób, dzięki czemu zyskujecie one way cyberklatkę, zaraz wam ją pokażę, a wasz potykacz na przykład dajecie sobie w ten oto sposób i możecie grać na przykład z tych schodów i cyk, odpalacie kamerkę, macie info z maina B, macie info z tego miejsca, jeżeli jest main B, odpalacie kamerkę dla waszych teammateów, jeżeli atakują was z tej strony, cyk, odpalacie swoją cyberklatkę i zobaczcie, macie one way cyberklatkę, możecie zgarnąć proste fragi, dodatkowo macie potykacz, który również was broni. A propos tego potykacza, kiedy wygracie jako Cypher albo kiedy macie Cyphera w drużynie, to warto znać również ten trik. Albo poproście go o taki potykacz, albo wy jako Cypher dacie taki potykacz, albo no zwykły taki gdzieś prosty, ale ten jest chyba lepszy, ten dłuższy jest chyba lepszy i na przykład możecie grać sobie z tego miejsca dowolnym agentem, czy to Cypherem, czy innym agentem, zobaczcie, jeżeli ktoś wpadnie w tę pułapkę, to tego boksa da się zupełnie skanować bez problemu. Możecie takiego fraga zgarnąć za darmo z tego miejsca. Dodatkowo jesteście fajnie chronieni od maina B, raczej nikt tutaj was nie skasuje, dlatego macie dosyć bezpieczną pozycję. Uwaga, można też skanować tutaj nawet na mida, jeżeli gracie sobie na przykład z rynku, a ktoś będzie chciał przebiegać tutaj na środku, ale uważajcie, bo to działa w obie strony i oni też mogą was zeskanować. Tak samo działa to z tym kątem, gdzie jest ten kącik, o tutaj. Jeżeli będziecie tam za często grać, to ktoś po prostu może was spingować, podejść sobie nawet nie niszcząc tego potykacza i postarać się was zeskanować, więc nie nadużywajcie tego zagrania, może raz czy dwa na mecz, możecie tak swoich rywali zaskoczyć. Jeżeli chodzi o Gekko, to tutaj nie będzie on jakimś super mocnym agentem moim zdaniem, ale ma też parę fajnych Dizzy na przykład, gdzie rzucacie swojego Dizzy'ego, swoją Dizzy na przykład tutaj, również ona oślepia rywali tak jak, no oślepia i daje info, więc spoko, tylko spada za mapę, więc nie można jej podnieść, ale na przykład możecie dać też sobie taką Dizzy z site'u na po prostu wysoko do góry, ona sobie wybuchnie w tym miejscu, oślepi przeciwników, da wam info z maina na A, możecie dawać też ją z drugiej strony, po stronie atakujących. Jeżeli ktoś gra agresywnie z tej strony i na przykład często was dojeżdża, to możecie po prostu dać taką Dizzy do góry, cyk, tutaj i to powinno powstrzymać taki rush, albo przynajmniej spowolnić waszych przeciwników. W stronę mida również mamy fajnych kilka Dizzy, na przykład taka, która przelatuje przez okienko w tym miejscu. Możecie sobie trafić, o może troszeczkę niżej, cyk. Ona przelatuje przez to okienko, fleszuje wam cały środek, daje wam info z mida, tylko że nie jest taka super bezpieczna do podniesienia, więc na przykład możecie po prostu wybiec sobie na tą alejkę i wykorzystać szparę w tym dachu, wrzucić sobie taką Dizzy na maksa do góry, dzięki czemu ona również ujawni wam dużą część środka, a dodatkowo możecie sobie po prostu potem bezpiecznie podejść, więc moim zdaniem ta druga opcja jest lepsza. Wiadomo, są też takie bardziej obvious Dizzy, na przykład tutaj rzucacie sobie do góry, ona fleszuje wam całego mida. Jeżeli uda wam się zająć środek, to też macie spoko zagrywkę na Gekko, gdzie swoim ultem, jeżeli zajmiecie to miejsce, jesteście w miarę bezpieczni od różnych kątów, ultujecie sobie, cyk, sprawdzacie ten rynek, całe tutaj schody, bla bla bla, nikogo tutaj nie ma, macie czyściutko, wracacie tym ultem w swoją stronę, możecie go potem podnieść i użyć drugi raz z tego miejsca, gdzie również jesteście bezpieczni od różnych kątów.
I sprawdzacie sobie dzięki temu cały site na B. Nawet możecie nim doskoczyć do respa i ewentualnie zobaczyć, czy kogoś tam nie ma. Jak wiecie, Jett traci jeden swój updraft, ale i tak wydaje mi się, że będzie dosyć mocno na tej mapie. Na przykład możecie zdaszować, zaupdraftować pasywka i tam zgarniać jakieś fragi. Tak samo możecie to robić tutaj. Uwaga, jest fajna zagrywka, nie musicie marnować swojego updrafta, o, tutaj. Potem nie macie już czym podskoczyć, żeby skoczyć tam swoich rywali, więc lepiej to zrobić w ten sposób, że stąd na pasywce dolatujecie sobie do tego boksa. Da się to zrobić, bo pokazałem wam to na TikToku. Nie zawsze mi się udaje za pierwszym razem, ale o, widzicie, jak sobie to dopracujecie, to na luziku. Potem druga pasywka dotąd, updraft i cyk. Możecie tutaj również kasować przeciwników. W drugą stronę działa to podobnie. Możecie sobie na przykład takiego updrafta dać z tych schodków, cyk. Tutaj kogoś zgarnąć. Możecie to sobie też updraftować o tak, albo nawet i może lepiej o tak. Zgarnąć kogoś z marketu. Wiadomo, tutaj na środku możecie sobie podskoczyć na tym updrafcie, to jest obvious, kogoś tam starać się zgarnąć, albo tutaj na tej bramie. Taki updraft również tutaj możecie sobie wykorzystać na tych schodkach, podskoczyć w pierwsze tempo, widzicie całego maina B, jak ktoś tam będzie wychylał, to możecie go skasować. Jeżeli chodzi o updrafty na ryneczku, również różne tutaj są. Wystarczy, że stoicie przy tym okienku, cyk, i tutaj możecie sobie kogoś skasować dzięki temu. Jeżeli chodzi o Skye, to jest chyba moja ulubiona zagrywka na tej mapie, już ją pokazuję wam. Zobaczcie, na początku rundy wystarczy, że podbiegniecie sobie tutaj do tej ścianki i celownikiem ustawicie się na tej takiej ciemniejszej cegielce i zobaczcie teraz najlepszy part tego. Trzymam crouch, trzymam sobie myszkę tutaj w górze na kamerce, puszczam ptaka, pyk. Jedyne, co muszę zrobić, to aktywować go w odpowiednim momencie. On sam odbije się idealnie od wszystkich ścian, oślepi wszystkich rywali. W tym miejscu dodatkowo wy potem po prostu w tym czasie, kiedy on leci i wybuchnie, to wyciągacie drugiego ptaka, rzucacie go tutaj nad siebie i wychylacie. Wszyscy przeciwnicy, którzy będą dalej próbowali się z wami bić, pyk, mają mleko, także wydaje mi się, że jak 2-3 razy w meczu wam to wyjdzie, to możecie dużo, dużo fragów z tego zgarnąć. No dodatkowo są też takie bardzo, zobaczcie, nawet taki bardzo prosty flash górą możecie rzucać przez to okienko. Tutaj akurat ta mapa będzie moim zdaniem premiowała dosyć mocno agentów właśnie z takimi flashami, bo jest bardzo dużo okienek. Niektóre dachy są dosyć niskie, na przykład tutaj tak samo w drugą stronę to działa, możecie przerzucać. Tutaj możecie tego flasha na przykład dawać na mida w pierwsze tempo, tutaj tak samo jak na Gekko. Wiecie, to są bardzo obvious rzeczy. Mam nadzieję, że wam się przydadzą. Trzymajcie kciuki, bo znowu potężna zagrywka, ale wiecie, mam nadzieję, że chociaż ideę wam sprzedam. Da się flashować przez to okienko, nawet nie musicie podbiegać, wystarczy, że dacie takiego flasha i wasz duelista może tam na przykład zdaszować jakaś jetka do tego przejścia, czy jakaś Raze na paczuszkach. Jak go aktywujecie timingowo, to ona ma darmowe fragi dzięki temu. I bardzo podobnie działa to na KO, znowu zaczynamy od A. Możecie dawać takie flashe na przykład na pika dla swoich teammateów przez tą alejkę, gdzie flash oślepia wszystkich tutaj i możecie agresywnie sobie potem zająć kontrolę nad A. Oczywiście są też jakieś prostsze flashe, na przykład taki, który też będzie OP, bo możecie go wyrzucić po prostu gdzieś tam do góry, a wasz teammate może po prostu z nim wychylać, bo wybuchnie mu za plecami, także on nie dostanie mleka, a wasi rywale będą full biało mieli. Dodatkowo, no wiadomo, jakieś Support flash na mida można próbować coś w tym stylu. Wiadomo, że ten flash nie będzie trwał jakoś mega, mega długo dla waszych przeciwników, ale wybucha mniej więcej w tym miejscu i takiego mida może na chwilę oślepić, żeby dać wam dodatkową sekundę gdzieś na przejście do fajnej miejscówki. Oczywiście niezniszczalne kostki na KAY/O, na przykład taka, która daje wam info z maina, na przykład taka, którą możecie sobie dorzucić na support na B, gdzie sobie spingujecie i pociągniecie wysoko do góry celownik, załóżmy coś w tym stylu. To wymyśliłem teraz, mam nadzieję, że siądzie. Uwaga, uwaga. O. W tym miejscu wybucha, więc całego tego maina timingowo powinno wam sprawdzić, kiedy rywale będą dobiegali. Tak samo jak flasha Skye, celujecie mniej więcej w to okienko i pyk, on wybucha w tym miejscu. Wasz duelista dzięki temu może zraszować i ewentualnie zająć kontrolę nad tą przestrzenią. Duże części tej mapy są bardzo wąskie, więc mam wrażenie, że duże powodzenie może mieć na niej Breach. Na przykład możecie dawać takiego nawet flasha, który będzie wam pozwalał zająć przestrzeń na tym mapie. Bo nie wiem, jak to będzie. Ta alejka jest do jakiegoś patcha, bo tutaj połowa agentów ma jakieś dobre utility do użycia, więc walka o tego maina dla atakujących to będzie jakiś hardcore po prostu. Ale na przykład ten main również jest bardzo wąski, więc nawet taki stun, który zajmie wam całą tą przestrzeń, jakiś flashyk do tego możecie dorzucić, który oślepi rywali. Tutaj możecie zatrzymywać rush z tego wyjścia, zobaczcie, wystarczy dać stuna na przykład. Pierwsze tempo i cyk, przez tą ściankę przechodzi, o, przez tą ściankę przechodzi nade'ik, więc takie wyjście na przykład też możecie zablokować, żeby nikt wam nie zrushował. Do tego możecie nawet dać flasha dla swojego duelisty. Czekajcie, gdzie był ten flashyk? No nie, o. Możecie dać flashyka tutaj w to miejsce i zaflashować komuś z waszej drużyny, żeby mógł dojechać. Tak, wiadomo, na Breachu tak samo może dawać flashyki na przykład gdzieś tutaj. One będą sobie wybuchały i flashowały osoby wybiegające z tego miejsca, więc to jest obvious, ale zobaczcie, to przejście jest też mega wąskie, więc czasem nawet nie flash, a zwykły stun, cyk. I już wasi przeciwnicy nie mogą stąd wyjść, potem nawet jakiś nade'ik na dodatek i w tego nade'ika nawet flashyk, cyk. O, to jest dobra zagryweczka, bo tutaj dostają i tutaj dostają tego flasha, więc bardzo fajnie to wygląda. Po defensywie na B również Breach będzie użyteczny. Zobaczcie, wystarczy, że dajecie sobie takiego stuna, który zastunuje wam całe przejście tutaj na B. Jak macie jakąś rejskę do tego, która da w to nade'a, to nagle macie całą kontrolę, możecie powalczyć sobie o tego orba. Jeżeli chodzi o ulty Breacha, cyk, zobaczcie, ulcik, nawet taki możecie dać i zostawić wolną tą przestrzeń, bo potem wyciągacie swojego nade'a, dajecie nade'a w to miejsce, jakiegoś trapa, na przykład jakąś pułapkę od Fade i macie zajebiście zajęty site. Ulty Fade działają bardzo podobnie na tej mapie, ulty Harbora również, więc te ulty duże, które zajmują dużą przestrzeń, będą moim zdaniem mocne na tej mapie. Jeszcze przy okazji One Way Smoke'ów przypomniało mi się o tym, że po stronie atakującej warto na Jett na przykład, jeżeli będziecie mieli w drużynie, dawać takiego smoke'a, dlatego że wy jesteście niżej niż wasi rywale i jeżeli dacie takiego smoke'a, to po prostu jest to one way dla was. Więc no jest to dosyć mocna umiejętność do wykorzystania jako Jett na tej mapie. Kilka prostych one-way'ów na Omenie, tak na zakończenie, po prostu na przykład taki one-way zwyczajny w to miejsce, dzięki temu po prostu z tej alejki, czy nawet gdzieś z site'u możecie sobie kontrolować taką przestrzeń na blisko, raczej nikt was tutaj nie powinien zaskoczyć. Bardzo prosty one-way jest również tutaj na markecie, zobaczmy, czy uda mi się go trafić.
Wcześniej go rzucałem. Coś w tym stylu. I też możecie sobie grać z tego miejsca. Jeżeli ktoś będzie przebiegał, to może was zaskoczyć. Uważajcie, żeby tylko nie wychylić za szeroko, dlatego że z tego miejsca przeciwnicy, jeżeli zajmą sobie tą alejkę w pierwsze tempo, oni są niżej niż wy, więc będą was widzieli i możecie się nadziać. Także tutaj trzeba tego smoka używać dosyć rozsądnie, pamiętać o tym, żeby za szeroko nie wychylić. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Odcinek wyszedł troszeczkę długi, także mam nadzieję, że sporo trików dla siebie wyciągniecie z tego odcinka i będziecie od razu wiedzieli, czym zaskakiwać swoich rywali na nowej mapie Sunset. Jeżeli odcinek wam się spodobał, pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę, bo teraz będzie sporo kontentu z nowej mapy, także lajkujcie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema!